Witaj, błogosławiony duchu. Dziś mam dla Ciebie bardzo ważną wiadomość. Posłuchaj uwagi. Jeśli ta wiadomość dotarła do Ciebie, to nie było to przez przypadek. Wszechświat pokazuje Ci sygnały tego, co jest planowane. Ale nie martw się. Na końcu tej wiadomości dowiesz się dokładnie, jak się chronić i, co ważniejsze, jak się zabezpieczyć, aby żadne zło nie mogło Cię dotknąć. Ale najpierw zostaw teraz swój like i zasubskrybuj nasz kanał, aby nasza wiadomość mogła dotrzeć do większej liczby osób i przynosić codzienne błogosławieństwa ochrony dla wszystkich. Zastanawiałeś się kiedyś, że wiele rzeczy nie dzieje się przez przypadek. W codziennym życiu łatwo poczuć się bezpiecznym, jakby wszystko było na swoim miejscu. Ale co, jeśli nagle ktoś wokół ciebie, przebrany za przyjaciela, zastawił pułapkę, na którą wpadniesz, nawet nie zauważając tego? Wyobraź sobie uśmiech, który ukrywa mroczne intencje, słowo słodkie, które zakłada truciznę kłamstwa. Dokładnie o tym zamierzam ci teraz powiedzieć. Być może jeszcze tego nie zauważyłeś, ale wokół ciebie istnieje niewidoczna energia, która rządzi wszystkim. Często to, co wydaje się być harmonijnym związkiem, pełnym uczucia i zaufania, może skrywać emocjonalną lub duchową pułapkę. Świat wokół nas jest skomplikowany i pełen intencji, których nie zawsze udaje nam się dostrzec od razu. Dlatego aniołowie przychodzą do nas z wiadomościami ostrzegawczymi, cichymi wskazówkami, które chronią nas przed niewidzialnymi pułapkami. Ta boska ochrona jest kluczem do tego, abyś pozostał silny i bezpieczny, nawet w najtrudniejszych chwilach. Ale jak rozpoznać te pułapki? Jak zrozumieć, kiedy intencje kogoś wokół ciebie nie są czyste i wręcz przeciwnie, zmierzają do tego, aby ci zaszkodzić? Często jesteśmy tak pochłonięci naszym codziennym życiem, że nie zauważamy sygnałów. Mogą być one subtelne, niemal niezauważalne, ale tam są. Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że ktoś przygotował pułapkę i nikt wokół ciebie tego nie dostrzegł? To trudne do wyobrażenia, ale czasami jesteśmy tak zaabsorbowani własnymi troskami, że nie widzimy intencji tych, którzy są wokół nas. Sygnały zagrożenia mogą być małe, ale bardzo potężne. Kiedy rozmawiasz z kimś, czy kiedykolwiek poczułeś coś dziwnego? Jakby w powietrzu wisiała negatywna energia, ale nie było logicznego wyjaśnienia. To są sygnały obecności ukrytych sił, które próbują wpłynąć na twoje życie. Może trudno w to uwierzyć, ale są one wszędzie wokół ciebie, w każdej rozmowie, w każdym geście, czekając na moment twojej wrażliwości, by działać. Co możesz zrobić w obliczu tego? Nie pozwól, by ta okazja przeszła ci koło nosa. Jeśli rozpoznałeś te sygnały, wprowadź przyjmuję w komentarzach teraz, aby wzmocnić tę energię ochrony wokół ciebie. Aniołowie jednak nigdy nie zostawią cię bez ochrony. Gdy chodzi o duchową ochronę, boskie błogosławieństwa nigdy nie zawodzą. Jeśli będziesz słuchać głosu swojej intuicji i będziesz czujny na sygnały, aniołowie poprowadzą cię daleko od niekorzystnych sytuacji. Problem polega na tym, że często nie jesteśmy gotowi słuchać tych sygnałów. Nasz racjonalny umysł stara się znaleźć logiczne wyjaśnienia wszystkiemu, ale to, co aniołowie nam mówią, jest poza ludzką logiką. Mówią do nas przez uczucia, intuicje i sygnały, które często nie jesteśmy w stanie zrozumieć od razu. Zauważyłeś, jak sytuacje zaczynają się układać, gdy jesteś połączony ze swoją intuicją. Jak drzwi otwierają się przed tobą, gdy podążasz za tym, co czujesz, że jest słuszne, nawet jeśli nie masz logicznego wyjaśnienia dla tego uczucia. Aniołowie mówią do ciebie właśnie w ten sposób. Nie wysyłają oczywistych sygnałów, jak napisane słowa, ale komunikują się z tobą przez twoje emocje i intuicję. Chodzi o to, czy jesteś gotowy, by je usłyszeć. Czasami jesteśmy tak pochłonięci codziennymi sprawami, że ignorujemy sygnały duchowe. Ale wszechświat nigdy nie zawodzi w przesyłaniu właściwych wiadomości. A jeśli pozwolisz sobie na połączenie z jego energią, wszystko wokół ciebie zacznie się układać. Drzwi się otworzą, ochrona stanie się silniejsza, a pułapki zostaną uniknięte. Teraz wyobraź sobie, że jesteś na znanej drodze, gdzie wszystko wydaje się w porządku. Przechodzisz nią codziennie i wszystko wygląda na spokojne. Ale co, jeśli nagle niektóre szczegóły zaczną się zmieniać? To, co kiedyś wydawało się bezpieczną ścieżką, zaczyna przekształcać się w coś niepokojącego. Co robisz, gdy czujesz ten dyskomfort? Czasami nie jesteśmy w stanie rozpoznać zagrożenia, dopóki nie pojawi się ono w bardziej wyraźny sposób, ale jeśli twoja intuicja cię ostrzega, lepiej zwróć uwagę.
Intuicja jest potężnym sprzymierzeńcem, a jeśli nauczysz się jej słuchać, może stać się kluczem do ochrony przed emocjonalnymi i psychologicznymi pułapkami. Kiedy coś nie jest w porządku, wiesz o tym. Nie ignoruj tych sygnałów. To są wiadomości od aniołów, proszących cię, byś otworzył oczy i zobaczył więcej niż to, co widać gołym okiem. Masz w sobie zdolność rozróżniania między tym, co dobre, a tym, co złe, między tym, co prawdziwe, a tym, co fałszywe. Teraz jesteś gotowy, by usłyszeć ten wewnętrzny głos. Teraz, jeśli czujesz, że aniołowie są po twojej stronie, wprowadź anioły ochrony w komentarzach, aby ta błogosławiona energia mogła jeszcze bardziej rozprzestrzenić się wokół ciebie i chronić cię przed wszelkim złem. Często wpadając w pułapki, nie robimy tego, ponieważ nie dostrzegamy ich, ale dlatego, że decydujemy się ignorować sygnały. Osoby wokół ciebie mogą nie być tymi, za kogo je uważasz. Wszędzie są gry, manipulacje i oszustwa. Niezależnie od tego, czy chodzi o pracę, przyjaciół, czy codzienne sytuacje. Rozpoznanie tych sygnałów, zanim będzie za późno, to umiejętność, którą można wypracować. To nie jest łatwe, ale jest konieczne. Jednak jest światło, które świeci jasno dla tych, którzy są gotowi je zobaczyć. Aniołowie są po twojej stronie, prowadzą cię, chronią cię i oferują całą mądrość, byś mógł podejmować najlepsze decyzje. Nie jesteś sam na tej drodze. W miarę jak stajesz się bardziej czujny na sygnały, twoja ochrona rośnie. A im bardziej łączysz się z mocą intuicji, tym trudniej będzie cię zmanipulować lub oszukać. Jak się chronić? Jak zabezpieczyć swoje życie, aby nic ani nikt nie mógł zabrać ci spokoju? Sekret tkwi w słuchaniu swojej intuicji, w zaufaniu do tego, co czujesz, i w utrzymaniu serca i umysłu otwartych na boskie sygnały. Masz wszystko, czego potrzebujesz, aby się chronić, aby dostrzegać prawdę za słowami i gestami. Jeśli czujesz, że jesteś gotowy na zabezpieczenie swojego życia, wprowadź przyjmuję ochronę aniołów w komentarzach, aby energia ochrony aniołów była jeszcze silniejsza wokół ciebie. To, co wydaje się być przyjacielskim uśmiechem, może być bronią w przebraniu. To, co wygląda na przyjaźń, może być szansą na oszustwo. Jeśli znajdujesz się w sytuacjach, w których czujesz coś dziwnego lub zauważasz, że twoja energia jest wyczerpywana, to teraz jest czas, aby się chronić. Chroń się emocjonalnie, psychologicznie, duchowo. Użyj swojej intuicji, aby podjąć właściwe decyzje.
Prawdziwa ochrona nie polega na ignorowaniu intencji innych, ale na nauce rozpoznawania, kto jest po twojej stronie z prawdziwym zamiarem, a kto tylko czeka, by cię zranić. Aniołowie prowadzą cię, abyś wiedział dokładnie, kiedy zrobić krok w tył, a kiedy zbliżyć się z pewnością. Nie zapomnij teraz zostawić lajka, zasubskrybować kanał i aktywować dzwoneczek, aby więcej osób mogło zostać ochronionych i błogosławionych tą wiadomością. Życie pełne jest wyzwań i nie możemy kontrolować wszystkich sytuacji. Ale z mądrością, rozeznaniem i pomocą aniołów możemy chronić się przed pułapkami, które pojawiają się na naszej drodze. Otwórz oczy, słuchaj swojej intuicji i pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Niech aniołowie ochrony towarzyszą ci teraz i zawsze. Niech błogosławieństwa aniołów będą z tobą teraz i na zawsze. Amen.